Cześć, dzień dobry we wtorek. Kolejny intensywny dzień. Dość sporo spotkań dzisiaj w różnym charakterze. Poranne spotkanie zarządu, później one-on-one z naszym doradcą zarządu, spotkanie produktowe, trochę kwestii związanych ze sprzedażą, ofertowanie, no i generalnie dość sporo takich zagadnień związanych z planowaniem, planowaniem krótko, średnio i długoterminowym właśnie w kontekście działu sprzedaży, zespołu sprzedażowego, no i tego, co jest do zrobienia. Dziś właśnie chciałbym poświęcić chwilę na ten temat. Jakiś czas temu wspominałem o tym, jak moje życie zmieniło się, kiedy zacząłem funkcjonować w cyklach kwartalnych, jakiego nabrało tempa. E, pracując w sprzedaży jest to praktycznie nasza codzienność, ponieważ żyjemy w cyklach kwartalnych, półrocznych, rocznych. No i tutaj rzeczywiście trzeba y, zawsze pamiętać o tym, że już zaraz nastąpi jakiś istotny moment, w którym dowieziemy wynik lub go nie dowieziemy. No i w zależności od tego, co nam się uda osiągnąć, no to albo będzie premia, albo jej nie będzie. Mnie osobiście to nie dotyczy, jako founder nie, nie jestem rozliczany premiowo. Natomiast również jako founder mam zupełnie inną perspektywę patrzenia na pewne rzeczy. No i właśnie, e, wspomniałem o tym planowaniu takim e, krótko, średnio i długoterminowym. I dziś chciałbym powiedzieć, pokazać Wam na prostym przykładzie, e, jak bardzo jest to ze sobą powiązane i jak bardzo trzeba pamiętać o tym, że pewne kwestie po prostu e, jakby musimy zacząć już realizować teraz, po to, żeby zrealizować jakiś cel, który jest zaplanowany w dłuższej perspektywie. Także teraz przełączę na chwilę na komputer. Ok, wyobraźmy sobie taką sytuację. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku chcemy mieć dziesięć milionów złotych przychodu, tak? I średnia wartość naszej sprzedaży to jest dziesięć tysięcy złotych. Czyli żeby osiągnąć ten cel, potrzebujemy tysiąc klientów. Aktualnie dwa tysiące dwudziesty drugi rok, w związku z tym celem na przyszły rok, no to aktualnie powinniśmy mieć cel mniej więcej na poziomie dwa i pół miliona złotych. Ciężko będzie po prostu zbliżyć się bliżej tej kwoty, jednocześnie biorąc pod uwagę naszą przeszłość, tak? Jakby, okej. Ja tutaj też bazuję na pewnym założeniu, że dopiero pewnych rzeczy się uczymy, więc załóżmy, że w poprzednim roku byliśmy na poziomie, nie wiem, pół miliona do miliona złotych przychodu. W związku z tym w tym roku celujemy w dwa i pół miliona. To i tak jest ponad czterokrotny wzrost, znaczy między dwa a cztery razy. E, tutaj już będzie czterokrotny wzrost. To są już bardzo konkretne wyniki.
Jeżeli mamy wartość produktu też na poziomie dziesięć tysięcy złotych, no to tutaj potrzebujemy dwustu pięćdziesięciu klientów. No i okej. Te liczby wydają się wyglądać spoko. Tylko teraz tak. Jeżeli tutaj działam sam jako founder i załóżmy w przeciągu roku jestem w stanie pozyskać stu klientów, tak, następnie mam salesa, który pozyska osiemdziesięciu klientów i mam salesa, który pozyska siedemdziesięciu klientów. No to wspólnie, patrząc na te liczby, rzeczywiście dowieziemy taki wynik, tak? dwustu pięćdziesięciu klientów. Zakładam oczywiście, że te parametry są w jakiś sposób już opomiarowane i zweryfikowane, że jest to osiągalne po prostu. Sprzedaż founderska zawsze jest silniejsza niż sprzedaż salesa, ponieważ tu chodzi o zaangażowanie i jakby pracę od samego początku nad produktem. W związku z tym founder zawsze będzie wiedział więcej na temat swojego produktu, a jednocześnie też jest osobą absolutnie decyzyjną. Sales niekoniecznie. Natomiast yy, nie da się tymi liczbami, które tutaj widzimy, zrealizować tego celu, który jest w przyszłym roku, czyli czterokrotnie więcej klientów. No bo czego by ci ludzie nie robili, no nie będą w stanie nagle zrobić tutaj razy dwa czy razy cztery swoich wyników, no bo będzie to fizycznie niemożliwe. W związku z tym powstaje nam tutaj coś takiego, że mamy dwustu pięćdziesięciu klientów. To jest founder plus dwóch salesów. No i pozostaje nam tych siedmiuset pięćdziesięciu klientów do pozyskania, których załóżmy jesteśmy w stanie obskoczyć e, tutaj stu pięćdziesięciu klientów dwoma. No dobrze, niech będzie pięć. pięć salesów, tak? To jest pięć osób, które musimy mieć zatrudnione w przyszłym roku po to, żeby osiągnąć nasz cel w wysokości przychodów dziesięć milionów złotych. No i teraz pytanie. Tych pięciu salesów kiedy powinno dołączyć? Biorąc pod uwagę cykl sprzedaży, tutaj wiadomo, w zależności od produktu ten cykl może być różny, może być dłuższy, krótszy. Niech będzie, że cykl wynosi kwartał plus etap wdrożenia się w obowiązki, usamodzielnienia się takiego sprzedawcy.
No to wiecie, często to też trwa dwa trzy miesiące, więc upraszczając, niech będzie pół roku minie od momentu, kiedy zrekrutujemy salesa i on się w pełni usamodzielni i zacznie pozyskiwać pierwszych klientów. No i oczywiście załóżmy, że on jest w stanie tych klientów tam kilkudziesięciu miesięcznie e, przytulić po to, żeby te liczby w ogóle miały jakikolwiek sens. Natomiast biorąc pod uwagę te wszystkie parametry, okazuje się, że żeby zrealizować na koniec przyszłego roku, dwudziestego trzeciego, cel w postaci dziesięciu milionów złotych, czy jakiejkolwiek innej liczby, tak, to jest przykład, przy średniej wartości sprzedaży dziesięć tysięcy złotych i przy aktualnym capacity wynoszącym około dwustu pięćdziesięciu klientów rocznie, aktualnym zespołem, potrzebujemy dotrudnić pięć osób, które nam zagwarantuje, załatwi nam dodatkowe siedemset pięćdziesiąt klientów. I tych pięciu salesów my powinniśmy tak naprawdę rekrutować już tutaj. pięć sales rekrutacja. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze, zanim my ich znajdziemy, minie kupa czasu, zanim ich wyłowimy z rynku, zanim przeprowadzimy rekrutację, zanim tak naprawdę nastąpi rotacja. Sales, ogólnie sprzedawcy są takim e, specyficznym zawodem, gdzie no dość często rotują. Tak? To nie są ludzie, którzy potrafią się utrzymywać latami w jednej organizacji. Rzadko kiedy tak jest. W związku z tym może się okazać, że żeby znaleźć tych dobrych pięciu salesów, którzy nam dowiozą tego typu wynik w przyszłym roku, my będziemy musieli zrekrutować około piętnastu do dwudziestu osób przy uwzględnieniu rotacji takiej, że zostanie pięciu najlepszych. Tych pięciu najlepszych powinniśmy już mieć zrekrutowanych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, po to, żeby w dwa tysiące dwudziestym trzecim oni już weszli i z kopyta zaczęli działać. Żeby oni już od drugiego stycznia tak naprawdę zaczęli chwytać za telefony, otwierać maile i pisać do klientów, dzwonić do klientów po to, żeby pozyskać ich i zrealizować targety takie, jakie mają zaplanowane w kontekście naszego celu finansowego. No i do czego dążę? To, że mamy zdefiniowane jakieś ambitne cele finansowe na kolejne lata, na przyszły rok, ogólnie w jakiejś dłuższej perspektywie, często po właśnie dokonaniu takiej dekompozycji, nawet na wysokim poziomie, tak jak na tym roboczym obrazku, może pokazać nam, że tak naprawdę my już powinniśmy zacząć działać. Tak? Jeżeli ja chcę w przyszłym roku zarobić dziesięć milionów, a wiem, jakie mam moce przerobowe teraz, no to jednocześnie wiem, że ja już teraz muszę zacząć szukać tych salesów, bo jeżeli teraz nie zacznę ich szukać, jeżeli nie zatrudnię ich w najbliższym kwartale, to jest bardzo możliwe, że ja nie zrealizuję celu na przyszły rok.
A wiecie, Einstein kiedyś podobno powiedział, że głupotą jest robić wiecznie to samo i oczekiwać innego rezultatu. W związku z tym logiczne jest, że przy obecnym capacity zespołu handlowego niemożliwe będzie dowiezienie dużo lepszych rezultatów, robiąc cały czas to samo. Musimy zmienić metody pracy, musimy zmienić system nagradzania, prowizji, musimy zwiększyć zespół, musimy zwiększyć to capacity, tak? Możliwości przerobowe, możliwość nawiązywania kontaktu, możliwość pozyskiwania tych klientów, no i składania ofert. Tak? To jest typowy lejek sprzedażowy. Musimy mieć bardzo dużo potencjalnych klientów czy prospektów u samej góry, po to, żeby na samym dole mieć określoną liczbę złożonych ofert, które będą konwertowały na pozyskanych klientów. Także to jest taka myśl, <laughs> z którą chciałbym Was dzisiaj zostawić, ponieważ właśnie dziś byłem w trakcie też takiego procesu rozumowania, w którym zastanawialiśmy się tak naprawdę, ile osób, kiedy najpóźniej powinniśmy zrekrutować po to, żeby dowieść cele na przyszły rok. Nie na ten, na przyszły. Także to są, można powiedzieć, zalety, no ale też i pewne ryzyka myślenia długoterminowego. Ryzyka związane z tym, że po prostu czasem sobie człowiek uświadomi, że o kurde, to już jest tak późno, już się luty zaczął, a ja nadal nie, <laughs> nie uruchomiłem rekrutacji. Więc w sprzedaży rzeczywiście te cykle są niezwykle istotne i niezwykle ważne jest powiązanie celów krótko, średnio i długoterminowych ze sobą i świadomość tego, jak one od siebie zależą. Tak naprawdę przede wszystkim jak cele długoterminowe dekomponują się na, na nasze cele krótkoterminowe. Także tyle na dziś i dzięki za Twój czas. Hej!